Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pomimo wszelkich starań i poświęceń dobrobyt wydaje się dla większości odległym horyzontem, podczas gdy dla innych płynie z niemal magiczną łatwością? Co naprawdę oddziela tych, którzy żyją w obfitości, od tych, którzy nieustannie walczą o przetrwanie? Istnieje tajemnica, uniwersalne prawo, które rządzi przyciąganiem bogactwa, a którego większość po prostu nie zna lub ignoruje. To nagranie nie dotyczy skrótów ani szybkich schematów wzbogacenia się. Chodzi o naukę, filozofię i sztukę życia, które, gdy się je opanuje, mogą radykalnie odmienić Twoją sytuację finansową i osobistą. Przygotuj się na odkrycie zasłon, które zakrywają prawdziwą naturę dobrobytu i naucz się dostrajać swój umysł do częstotliwości bogactwa, które już istnieje, czekając, abyś je odblokował. Ta podróż zaczyna się teraz, a celem jest Twoja niezależność finansowa i pełna realizacja Twoich najśmielszych marzeń. Przez długi czas ludzkość wierzyła, że bogactwo jest kaprysem losu, przywilejem dla nielicznych lub wynikiem ślepego szczęścia. Ale powiem Ci coś, co może na zawsze zmienić Twoje postrzeganie. Bogactwo nie jest kwestią szczęścia, ale nauki. To ścisła nauka, tak precyzyjna jak algebra czy arytmetyka. Istnieje szereg uniwersalnych praw, które rządzą procesem nabywania bogactwa, a gdy je zrozumiesz i będziesz ich przestrzegać, dobrobyt stanie się matematyczną pewnością w Twoim życiu. Wyobraź sobie na moment, że grasz w grę. Każda gra ma zasady, prawda? W grze życia i dobrobytu te zasady to uniwersalne prawa. Prawo przyczyny i skutku na przykład jest prawem praw, jak to wspaniale opisał Ralph Waldo Emerson. Stwierdza ono, że to, co wysyłasz, wraca do ciebie. Proste. Jeśli próbujesz iść na skróty, oszukiwać lub manipulować, wszechświat, który jest doskonałym lustrem, odbija tę energię z powrotem do ciebie. Dlatego wielu, którzy próbują być sprytniejsi od systemu, ostatecznie zostaje przez niego pokonanych. Grają sami przeciwko sobie, nie zdając sobie sprawy, że życie jest bezpośrednim odzwierciedleniem ich działań i intencji. Możesz myśleć, ale Bob, zawsze starałem się postępować właściwie, a mimo to bogactwo nie nadchodzi. I rozumiem tę frustrację. Wielu tak się czuje. Prawda jest taka, że nie wystarczy tylko próbować. Trzeba zrozumieć prawa rządzące wszechświatem i działać w harmonii z nimi. Energii nie można stworzyć ani zniszczyć, ona tylko zmienia formę. A ta energia, ta wszechmocna siła jest w 100% obecna wszędzie w tym samym czasie. Czy to nie fascynujące, jak nauka i teologia, które tak długo były postrzegane jako antagonistyczne, w rzeczywistości opisują tę samą fundamentalną prawdę?
Jedna bada przyczynę, druga skutek. Obie wskazują na tę samą rzeczywistość. We wszechświecie panuje doskonały porządek, a tym porządkiem rządzą niezmienne prawa. Zagłębmy się trochę bardziej w prawo przyczyny i skutku. To prawo dotyczy nie tylko tego, co robisz, ale także intencji kryjącej się za twoimi działaniami. Możesz wykonać to samo działanie, co inna osoba, ale jeśli twoja intencja jest inna, wynik w kategoriach energii, która do ciebie wraca, będzie inny. Pomyśl o rolniku. Nie sieje nasion i nie oczekuje zbiorów następnego dnia. Rozumie, że jest czas na siew, czas na pielęgnowanie i czas na zbieranie. I wie, że zbiory będą proporcjonalne do siewu i pielęgnacji. Podobnie w życiu, twoje działania są twoimi nasionami. Jeśli siejesz nasiona niedostatku, strachu, zwątpienia, negatywizmu, czego oczekujesz, że zbierzesz? Dokładnie. Więcej tego samego. Ale jeśli siejesz nasiona obfitości, wdzięczności, wiary, służby, wszechświat nie ma innego wyjścia, jak tylko odwzajemnić się obfitymi zbiorami. To niezmienne prawo. Nie da się oszukać systemu. Wszechświat nie osądza, on tylko odbija. Jest doskonałym lustrem twojej dominującej świadomości. Rozważ historię Thomasa Edisona. Popełnił tysiące błędów, zanim wynalazł żarówkę. Dla większości ludzi każda porażka byłaby powodem do rezygnacji. Ale Edison nie postrzegał tego jako porażki. Postrzegał każdą próbę jako krok w kierunku sukcesu, odkrycie kolejnego sposobu, który nie działa. Działał zgodnie z prawem przyczyny i skutku, rozumiejąc, że każde działanie, nawet jeśli nie przynosi natychmiastowego pożądanego rezultatu, jest przyczyną, która przybliży go do pożądanego skutku. Nie koncentrował się na problemie, ale na rozwiązaniu. Nie koncentrował się na niedostatku rezultatów, ale na obfitości możliwości. To mentalność twórcy, kogoś, kto rozumie uniwersalne prawa i wykorzystuje je na swoją korzyść. Jeśli nie jesteś zadowolony z tego, co otrzymujesz, być może nadszedł czas, aby skupić się na tym, co dajesz. Większość ludzi chce ciepła bez wrzucania drewna do ognia. Mówią, daj mi ciepło, a wtedy wrzucę drewno. Ale to tak nie działa. Musisz najpierw wrzucić drewno. Musisz najpierw dać, to prawo. Jeśli chcesz więcej, musisz dać więcej. To podstawa wszelkiego trwałego dobrobytu. A piękno tego polega na tym, że te prawa nie są ustanowione przez człowieka. Nie mogą być zmienione przez człowieka. Prawo to prawo i prawo nigdy się nie zmienia. Jest tak precyzyjne jak prawo grawitacji. Jeśli upuszczę ten przedmiot, on spadnie. To prawo. A prawa, które rządzą nabywaniem bogactwa, są równie precyzyjne. Nie możesz im się sprzeciwić, musisz z nimi żyć. A kiedy to robisz, wszechświat sprzyja tobie. Teraz zagłębimy się w jedno z najbardziej fascynujących i być może najbardziej niezrozumianych praw. Prawo wibracji.
Wszystko we wszechświecie wibruje. Absolutnie wszystko. Ten stół, przy którym siedzę, długopis w mojej ręce, a nawet ty, który mnie teraz oglądasz, jesteśmy w ciągłym ruchu wibracyjnym. Nie ma nic, co odpoczywa. Różnica między ciałem stałym a cieczą lub między myślą a emocją polega tylko na prędkości ich wibracji. I tu jest klucz do dobrobytu. Prawo przyciągania, tak popularnie omawiane, jest w rzeczywistości prawem wtórnym do prawa wibracji. Możesz przyciągnąć do siebie tylko to, z czym jesteś w harmonii wibracyjnej. Pomyśl o radiu. Jeśli nastroisz radio na określoną częstotliwość, powiedzmy 1010 AM, odbierzesz tylko stację, która nadaje na tej częstotliwości. Jeśli przekręcisz pokrętło, zmienisz częstotliwość, a w konsekwencji stację, której słuchasz. Wszechświat działa w ten sam sposób. Twój umysł jest twoim pokrętłem. Masz zdolność aktywowania pewnych komórek mózgowych, a robiąc to, zmieniasz wibrację, w której się znajdujesz. Jeśli wibrujesz na częstotliwości niedostatku, długu, strachu, to jest dokładnie to, co będziesz nadal przyciągać. Ale jeśli świadomie podnosisz swoją wibrację do częstotliwości obfitości, wdzięczności, pozytywnego oczekiwania, wszechświat nie ma innego wyjścia, jak tylko zareagować na to nowe dostrojenie. Aby zrozumieć prawo wibracji w pełni, wyobraź sobie, że jesteś ludzką stacją radiową. Stale nadajesz i odbierasz częstotliwości. Każda myśl, którą myślisz, każda emocja, którą czujesz, każde słowo, które wypowiadasz, wysyła wibracje do wszechświata.
See yourself with
A wszechświat, będąc doskonałym systemem sprzężenia zwrotnego, odpowiada, odsyłając więcej tego samego. Jeśli nadajesz częstotliwość strachu i zmartwień, wszechświat nie może, zgodnie z prawem, odesłać obfitości i radości. To byłoby jak próba nastrojenia stacji rockowej na częstotliwość muzyki klasycznej. To po prostu nie działa. Prawo wibracji jest bezlitosne w swojej precyzji. Wielką tajemnicą nie jest więc próba przyciągnięcia tego, czego chcesz, ale stawanie się tym, co chcesz przyciągnąć. Jeśli chcesz pieniędzy, musisz wibrować na częstotliwości pieniędzy. To nie znaczy udawania, że masz pieniądze, kiedy ich nie masz. Oznacza to kultywowanie uczuć, myśli i działań kogoś, kto już posiada bogactwo, którego pragniesz. Oznacza to odczuwanie wdzięczności za obfitość, która już istnieje w twoim życiu, bez względu na to, jak mała się wydaje. Oznacza to działanie tak, jakby pieniądze już do ciebie płynęły, z ufnością i oczekiwaniem. To stan bycia, a nie akt robienia. Kiedy zmieniasz swój stan bycia, twoja wibracja się zmienia, a wszechświat reaguje na tę nową wibrację. Rozważ przykład sportowca wysokiej klasy. On nie czeka, aż wygra, żeby poczuć się mistrzem. On czuje się mistrzem, zanim jeszcze wejdzie na zawody.
Wizualizuje zwycięstwo, czuje emocje związane z osiągnięciem, a ta wibracja zwycięstwa popycha go do cięższego treningu, do większego poświęcenia, do pokonywania przeszkód. I w konsekwencji przyciąga zwycięstwo. Ta sama zasada odnosi się do bogactwa. Nie czekasz, aż będziesz bogaty, żeby poczuć się bogaty. Czujesz się bogaty teraz, z tym, co masz, a ta wibracja bogactwa przyciąga więcej bogactwa do twojego życia. To cykl cnotliwy. Większość ludzi robi odwrotnie. Czekają, aż będą mieli pieniądze, żeby poczuć się dobrze. Ale prawo wibracji uczy nas, że musisz najpierw poczuć się dobrze, aby następnie przyciągnąć pieniądze. To zmiana paradygmatu, odwrócenie konwencjonalnej logiki, ale to logika wszechświata. A kiedy dostroisz się do tej logiki, wszechświat ugina się pod twoimi pragnieniami. To moc dostrojenia, moc stawania się tym, co chcesz zamanifestować. Pamiętam wyraźnie, kiedy pierwszy raz wziąłem do ręki książkę Myśl i bogać się. Byłem w strasznej wibracji, zadłużony, sfrustrowany, bez perspektyw. Ale w stosunkowo krótkim czasie zmieniłem swoją wibrację. Jak? Przestrzegając ścisłych zasad, stosując nauki ludzi, którzy już osiągnęli to, czego pragnąłem. Przeszedłem od ciągłego zadłużenia do posiadania pieniędzy w banku. To nie była magia, to była nauka. To było świadome stosowanie prawa wibracji. Twój umysł jest potężnym narzędziem, a nie twoim mózgiem. Mózg jest elektronicznym instrumentem, który manifestuje umysł. Za pomocą umysłu masz zdolność zmiany swojej częstotliwości wibracyjnej, a tym samym zmiany swojej rzeczywistości. Jeśli chcesz zmienić swoje życie, musisz zmienić swoją wibrację. To jedyny sposób. A dobra wiadomość jest taka, że masz moc, aby to zrobić w dowolnym momencie. Masz wolną wolę, zdolność wybierania swoich myśli, a twoje myśli determinują twoją wibrację. Wybieraj mądrze i dostrój się do życia, którym naprawdę chcesz żyć. We wszechświecie wszystko ma swoje przeciwieństwo. Jest wnętrze i na zewnątrz, góra i dół, dobro i zło. To prawo polaryzacji. Ale tutaj jest kluczowa część. Nic nie jest z natury dobre ani złe. To nasze postrzeganie przypisuje te etykiety. To, co jedna osoba postrzega jako tragedię, inna może postrzegać jako ukrytą szansę. Energia po prostu jest. To nasza interpretacja tej energii kształtuje ją w naszą rzeczywistość. I to jest głęboka prawda, którą wielu ignoruje, żyjąc w świecie sztywnych dualizmów, nie zdając sobie sprawy, że wybór postrzegania jest zawsze w ich rękach.
Pozwólcie, że podzielę się historią, która dobrze to ilustruje. W naszej firmie wspieramy misję Cynthia Kersey, polegającą na budowaniu szkół w Afryce. Sandy Gallagher i ja zdecydowaliśmy jakiś czas temu, że wykorzystamy pieniądze, które zarabiamy, na budowę tych szkół. I zbudowaliśmy ich wiele. Co roku wysyłamy tam kogoś. Pamiętam, kiedy córka Koreja, 15-letnia, tam pojechała. Wróciła zachwycona entuzjazmem dzieci, swoich rówieśników, ponieważ mogły wstać i iść do szkoły o 5 rano. Teraz spróbuj powiedzieć dziecku tutaj, żeby wstało i poszło do szkoły o 5 rano. Powiedziałyby, chyba żartujesz, nie pójdę do szkoły o 5 rano. Postrzegałyby to jako coś strasznego, ale w Kenii, gdzie budujemy te szkoły, dzieci są tym podekscytowane. Zostają tam do 8 wieczorem. Fakt, że mogą się uczyć, jest dla nich czymś ogromnym. Widzisz, to, co jest złe dla jednej osoby, jest dobre dla innej. Wszystko zależy od postrzegania. Jak mawiał nasz stary przyjaciel Wayne Dyer, kiedy zmieniasz sposób, w jaki patrzysz na rzeczy, rzeczy, na które patrzysz, zmieniają się. Postrzeganie jest zdolnością umysłową, wyborem. I ten wybór jest twoją supermocą. Nie możesz kontrolować tego, co ci się przydarza, ale możesz kontrolować, jak reagujesz na to, co się przydarza. A w tej reakcji tkwi cała twoja moc kształtowania twojej rzeczywistości. Prawo polaryzacji uczy nas, że w każdej przeciwności losu jest ziarno równoważnej lub większej korzyści. Kluczem jest szukanie tego ziarna, zmiana soczewki, przez którą widzisz świat. A wraz z prawem polaryzacji mamy prawo rytmu. Życie to przepływ, stałe przychodzenie i odchodzenie. Są wzloty i upadki, dzień i noc, przypływy i odpływy. Prawo rytmu wpływa na wszystko. Nie zawsze będziesz na szczycie, będą chwile upadku. Ale kiedy jesteś na dnie, wiedz, że jesteś w drodze do ponownego wzniesienia się. To przepływ życia. Nie zawsze będziesz się czuł jak 5 393 000 złotych. Czasami możesz się czuć jak 900 tysięcy, ale wrócisz do 1 100 000. W ten sposób przepływa energia w rytmicznym wzorcu. Zrozumienie tego uwalnia cię od emocjonalnej kolejki górskiej próby ciągłego bycia na szczycie. Zaakceptuj przepływ, zaufaj procesowi i wiedz, że każdy upadek jest tylko preludium do nowego wzlotu. Życie to cykl, a dobrobyt również podąża za tym rytmem. Nie opieraj się przepływowi, tańcz z nim. Prawo rytmu uczy nas cierpliwości i wytrwałości. Tak jak zmieniają się pory roku, tak jak dzień staje się nocą, a noc staje się dniem, tak i twoje życie będzie miało swoje cykle. Nie rozpaczaj w upadkach, ani nie przywiązuj się zbytnio do wzlotów. Obejmij nietrwałość i ciągłą zmianę, ponieważ w niej tkwi prawdziwy taniec życia.
Ci, którzy rozumieją i stosują prawo rytmu, nie są zaskakiwani przez przeciwności losu. Postrzegają je jako część naturalnego cyklu, okazję do nauki i rozwoju, wiedząc, że los się odwróci na ich korzyść. To sztuka nawigowania po wodach życia z mądrością i pogodą ducha, niezależnie od pojawiających się fal. Pamiętaj, natura nigdy się nie spieszy, ale wszystko się realizuje. Twój dobrobyt również będzie podążał za naturalnym rytmem, o ile będziesz z nim w harmonii.
While you're here,
W przeciwieństwie do wszystkich innych form życia zwierzęcego, które zostały stworzone, my, istoty ludzkie, zostaliśmy obdarzeni mocą wyboru, wolną wolą. Zwierzęta działają instynktownie, a instynkt jest doskonały. Mały wiewiórka po urodzeniu wie już, jak szukać pożywienia. Źrebak, chwiejny, wkrótce będzie biegał. Ale my? Mamy zdolność myślenia, rozumowania, postrzegania, intuicji, pragnienia. A wraz z tą ogromną mocą pojawia się równie wielka odpowiedzialność. Zdolność wyboru nie zwalnia nas z konsekwencji naszych wyborów. Wielu mówi, nie wiedziałem. Ale nieznajomość prawa nie jest usprawiedliwieniem dla jego naruszenia. W grze życia, jeśli nie znasz zasad, przegrywasz. Sam tego doświadczyłem na własnej skórze. Do 26 roku życia, zanim zagłębiłem się w książki takie jak Myśl i bogać się i w naukę o bogaceniu się, przegrywałem na prawie wszystkich frontach. Moje życie tylko się pogarszało. Nic dobrego się nie działo, to była spirala w dół. Walczyłem o kilka złotych na gaz, żyłem w długach bez nadziei. Ale wtedy coś się zmieniło. Zacząłem rozumieć te prawa, stosować je, a moje życie wywróciło się do góry nogami. Nagle pieniądze zaczęły płynąć. Pojawiły się możliwości, a dobrobyt stał się rzeczywistością. To nie było szczęście. To było świadome i celowe stosowanie praw wszechświata. Wybrałem zmianę moich myśli, moich działań, a w konsekwencji mojej wibracji. I wszechświat odpowiedział: moc wyboru jest twoim największym narzędziem transformacji. Każda chwila twojego życia jest skrzyżowaniem, a kierunek, który obierasz, jest determinowany przez twoje wybory. Możesz wybrać inercję, zwątpienie, strach lub możesz wybrać działanie, wiarę, odwagę. Większość ludzi czuje się bezsilna, ponieważ nie zdaje sobie sprawy, że w każdej chwili dokonuje wyborów, nawet jeśli nieświadomych. Wybór niedokonywania wyboru jest sam w sobie wyborem. A ten wybór ma konsekwencje. Odpowiedzialność osobista to uznanie, że jesteś jedynym architektem swojego życia. Nie obwiniaj rządu, gospodarki, swoich rodziców, swojego szefa lub jakichkolwiek innych okoliczności zewnętrznych. Wszystko, co masz w swoim życiu dzisiaj, jest wynikiem twoich wyborów z przeszłości, a wszystko, co będziesz miał w przyszłości, będzie wynikiem twoich wyborów z teraźniejszości.
To wyzwalająca prawda, ponieważ oznacza, że masz moc, aby zmienić wszystko w dowolnym momencie. Masz moc wyboru. Możesz wybrać skupienie się na niedostatku lub na obfitości. Możesz wybrać bycie ofiarą okoliczności lub mistrzem swojego losu. Większość ludzi spędza życie reagując na to, co się dzieje, zamiast tworzyć to, co chcą, żeby się wydarzyło. Oczekują, że świat się zmieni, aby mogli być szczęśliwi, bogaci lub odnieść sukces. Ale prawda jest odwrotna. Musisz zmienić się pierwszy, a wtedy świat dostosuje się do ciebie. To prawo przyczyny i skutku w działaniu. Jeśli nie jesteś zadowolony z tego, co otrzymujesz, skup się na tym, co dajesz. Daj więcej, a otrzymasz więcej. To proste równanie, ale wymagające głębokiej zmiany w twoim sposobie myślenia i działania. Wolność wyboru jest twoją największą mocą. Używaj jej mądrze i weź odpowiedzialność za każdy wynik w swoim życiu, ponieważ w końcu twoje życie jest odzwierciedleniem wyborów, których dokonujesz, świadomie lub nieświadomie.
Letting what they have now control how they see themselves.
A dobra wiadomość jest taka, że możesz zacząć dokonywać nowych wyborów, wyborów, które zaprowadzą cię do dobrobytu teraz. Doszliśmy do kluczowego punktu w naszej podróży. Teraz rozumiesz, że dobrobyt nie jest przypadkiem, ale bezpośrednim wynikiem stosowania niezmiennych praw wszechświata. Prawo przyczyny i skutku, prawo wibracji, prawo polaryzacji i wrodzona moc twojego wyboru to narzędzia, które masz w swoich rękach, aby kształtować swoją rzeczywistość.
Everywhere you go. And you and I have the ability to create an abundance.
To nie chodzi o szczęście, ale o naukę. To nie chodzi o czekanie, ale o działanie. A najpotężniejszym działaniem, które możesz podjąć teraz, jest dostrojenie swojego umysłu, dostrojenie swojej wibracji i wzięcie pełnej odpowiedzialności za każdy aspekt swojego życia. Pamiętaj, wszechświat jest lustrem. Odbija z powrotem do ciebie to, co wysyłasz. Jeśli wysyłasz niedostatek, otrzymasz niedostatek.
It all starts
Jeśli wysyłasz obfitość, otrzymasz obfitość.
most people are letting what they
To prosta prawda, ale wymagająca odwagi, aby ją zaakceptować i dyscypliny, aby ją stosować. Nie ma skrótów, nie ma sztuczek. Jest tylko prawo, a prawo zawsze działa. Pytanie nie brzmi, czy możesz prosperować, ale czy jesteś skłonny zrobić to, co jest konieczne, aby to osiągnąć? Czy jesteś skłonny zmienić swoje postrzeganie? Czy jesteś skłonny podnieść swoją wibrację? Czy jesteś skłonny dać więcej, aby otrzymać więcej?
We've got a marvelous mind.
To dopiero początek twojej transformacji.
We can think anything we want. You know, Victor.
Mądrość, którą się dziś podzieliliśmy, jest stopniem, zaproszeniem do kontynuowania wznoszenia się. A abyś nie stracił rytmu, przygotowałem następny niezbędny krok. Aby jeszcze bardziej zagłębić się w te zasady i odkryć, jak stosować je w praktyce w swoim codziennym życiu, zapraszam Cię do kliknięcia na film, który pojawia się teraz na Twoim ekranie.
Tam zbadamy, jak możesz chronić swój umysł przed negatywnymi wpływami i utrzymać swoją wibrację na wysokim poziomie, bez względu na to, co dzieje się wokół ciebie. To twój następny krok, aby stać się osobą, którą urodziłeś się, aby być prosperującą, obfitą i wolną. Będę tam na ciebie czekał, gotów kontynuować tę podróż razem. Kliknij teraz i wejdźmy o jeden stopień wyżej w twojej podróży mądrości. Do zobaczenia tam. Pamiętaj, że podróż do dobrobytu jest ciągła, a każdy krok, który robisz w kierunku samopoznania i stosowania tych praw wszechświata, przybliża cię do życia w nieograniczonej obfitości. Nie zadowalaj się mniejszym niż zasługujesz. Wszechświat jest nieskończenie obfity, a ty jesteś integralną częścią tej obfitości. Obejmij swoją moc, dostrój swój umysł i zacznij tworzyć życie, o którym zawsze marzyłeś. Przyszłość jest twoja do ukształtowania, a narzędzia są teraz w twoich rękach. Używaj ich mądrze, z wiarą i z pewnością, że dobrobyt jest twoim prawem urodzenia. Do następnego razu.